Mogli tam bez problemu prowadzić działalność gospodarczą. Niestety po jakimś czasie okazało się, że władze dzielnicy zażądały od nich bardzo wysokich kwot za bezumowne korzystanie z gruntu.
Wyobraża sobie pan taki dzień, że musiałby pan to wszystko zostawić?
To będzie trudne.
Oczekujemy, że ten sklep pozostanie w tym miejscu, że mój tata będzie mógł nadal wykonywać pracę, którą kocha, ale nie tylko mój tata.
Chciałbym y, dokonać swoich czynności.
Bierz mnie, bierz mnie, chłopie, bierz.
No dobrze, no.
Przemysław Talkowski, witam Państwa ponownie w tej części programu. Wracamy do sprawy warszawskich rzemieślników, którzy w połowie lat osiemdziesiątych wybudowali swoje pawilony za własne pieniądze, dostali na to pozwolenie na budowę i przyrzeczenie, że będą mogli z nich korzystać jak właściciele na prawach użytkowania wieczystego. I mimo że od lat prowadzą tam swoją działalność gospodarczą, nagle władze dzielnicy Bielany zażądały od nich bardzo wysokich kwot, twierdząc, że bezumownie korzystają z tych pawilonów, to w sumie z gruntu, na którym te pawilony stoją. Powiemy, jaki zapadł bardzo ważny wyrok w tej sprawie.
Decyzja jest taka, żebyśmy podpisali umowę dzierżawy.
No to przecież wiadomo, czym to się skończy. Za trzy lata zażądają, żebyśmy się wyprowadzili, albo przymuszą nas takim, taką podniesieniem takiej sum za dzierżawę, że sami się będziemy musieli stąd spakować.
Możemy stąd odejść, ale niech nam zapłacą za tą krwawicę, którą my żeśmy tutaj postawili. Nic więcej nie chcemy.
Chodzi tylko i wyłącznie o kwestię tego, że państwo nie chcą płacić gminie należnego czynszu.
Chcą płacić, chcą płacić, ale użytkowanie wieczyste, bo to im obiecano.
Nie chcą. Nie, pani, pani redaktor, ale nie, nie, momencik, momencik, momencik.
Właśnie chcą płacić.
Użytkowanie wieczyste nie jest prawem darmowym.
Ale chcą płacić.
Ale pani redaktor, jeszcze raz powiedziałem, wy, ale nie no, wyjaśniłem sprawę, jakie są możliwości i brak możliwości.
To nie ma problemu, nikt nie odmówił zapłaty.
No miasto zapowiedziało nam, że mamy opuścić teren do, w piątek piętnastego listopada o godzinie dziesiątej.
Wykonuję tylko i wyłącznie dzisiaj charakter wejścia na nieruchomość, sprawdzenia, kto ją faktycznie włada i poproszenia grzecznie o jej wydanie.
Do Warszawy.
Czy pan się usunie, czy mam przejąć, bo chciałbym dokonać swoich czynności.
Bierz mnie, bierz mnie, chłopie, bierz.
No dobrze. No.
No proszę.
Pan zgadza się na to, żeby mi dać dzisiaj klucze do tego lokalu i żebym wykonywał dalej uprawnienia właścicielskie?
Ale panu wysłałem pismo, moje, moje stanowisko,
Nie, nie, ja dzisiaj jestem na czynnościach. Jesteśmy na czynnościach. Bym prosił o oświadczenie.
że ja mam panu klucze oddać, a pan nakarmi moje rybki?
Tak. Nie, nie, no ale ja tylko pytam. To nie chodzi o to, jaki jest stan moich emocji, tylko ja tylko pytam.
No ale ja dbam o stworzenia.
No dobrze.
Pan nakarmi?
Czyli rozumiem, że pan ma obowiązek dbania o nich i pan nie, nie wydaje mi dzisiaj.
Oczywiście, że oczekujemy, że ten sklep pozostanie tutaj w tym miejscu, że mój tata będzie mógł nadal wykonywać pracę, którą kocha. Ale nie tylko mój tata.
Wyobraża sobie pan taki dzień, że musiałby pan to wszystko zostawić?
No właśnie nie. To będzie trudne.
W studiu witamy gości. Pan Jerzy Łęczycki, który prowadzi warsztat samochodowy na tym terenie. Pan Andrzej Brozek, Państwo widzieli, sklep zoologiczny, tak. Przepiękne te, te rybki, to, to też chyba pana, które cały czas pokazujemy.
Tak, tak, tak.
I pan Marek Rękawek, który ma tam warsztat elektroniczny, tak? tak. Czy, czy też taki produkcyjny. I od pana Marka zaczniemy, bo dodajmy, że sąd w pana sprawie wydał bardzo ważny wyrok. Wyrok, który mam wrażenie, cytuje te argumenty, które przedstawiliśmy wcześniej w programie i odpowiada też na wiele pytań, o których, które zadawaliśmy, między innymi włodarzom dzielnicy. Za chwilę szczegółowo o tym porozmawiamy. Mówiąc najprościej, jakby pan ocenił ten wyrok w pana sprawie?
Znaczy to, ja jest, to jest pierwszy wyrok z nas kilkunastu osób, y, który miasto wytoczyło nam o bezumowne korzystanie, wystawiając jakieś tam faktury, prawda, i żądając jakiejś zapłaty.
Jakie kwoty dotyczyło?
Znaczy u mnie to była kwota pierwsza, to było siedemdziesiąt pięć tysięcy z czymś. Wiem, że już mam złożony przez miasto drugi pozew, ale jeszcze nie ma sprawy na pięćdziesiąt ileś. No i teraz się szykuje trzeci na sto trzydzieści trzy tysiące z kawałkiem.
Ogromne pieniądze.
No ogromne, nie wiem jak to tego. No i w środę osiemnastego zapadł pierwszy wyrok, który odrzucił żądanie miasta. Uzasad...
Odetchnął pan z ulgą?
No, z bardzo dużą <laughs> ulgą, bo przede wszystkim, że odrzucił, a poza tym no, jest to jakaś nadzieja na przyszłość, że, że w tym kierunku będzie to szło, prawda?
No, no właśnie, panie Andrzeju, bo przypomnijmy, panowie budowali te pawilony, mając przyrzeczenie, wcześniej pozwolenie na budowę, prawda, że będą mogli korzystać z nich jak właściciele na prawach użytkowania wieczystego i przez te wszystkie lata od połowy lat osiemdziesiątych nikt tych wniosków nie rozpatrzył.
Tak. Dokładnie tak.
Po prostu mówię o władzach miasta.
No niestety nie rozpatrzył, tylko no, dziwna historia, że jeden z naszych y, no, kolegów, którzy też tak samo z nami razem budowali, otrzymał użytkowanie wieczyste.
I na to zwrócił uwagę także sąd.
I na to zwrócił tak, ponieważ sąd bardzo skrupulatnie i bardzo rzeczowo odniósł się właśnie do tych elementów.
Czyli pan czytał ten wyrok, mimo że wprost on pana nie dotyczy, ale rozumiem, że ma pan nadzieję, że podobny zapadnie w pana sprawie na przykład, tak?
Tak, oczywiście. Ja byłem na tej rozprawie i no.
Jeżeli dojdzie do...
oczywiście wsłuchiwałem się bardzo uważnie.
A jakie kwoty miasto żąda od pana?
No w tej chwili sto trzydzieści osiem tysięcy.
Także ogromne pieniądze.
Ogromne pieniądze.
I pan Jerzy, panie Jerzy, no u pana bardzo podobna sytuacja. Wiem, że pan z synem prowadzi ten warsztat i tak naprawdę pewnie, nie wypominam oczywiście wieku, ale e, chciałby pan spokojnie przejść sobie na emeryturę i pewnie przekazać warsztat.
Tak, tak. To jest moim marzeniem, bo jak każdego ojca to robił się syna i syn.
Przejął rodzinny.
Tak.
To, to nie jest takie oczywiste, że, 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 że dzieci chcą dalej kontynuować dzieło rodziców, prawda?
To jest bardzo skomplikowane, tak. No więc to mi się trafiło, jak to się mówi, jak ślepej kurze ziarno. Udało mi się syn, który przejął, nauczył się zawodu.
A jaki dług y, wisi nad panem, te, jeżeli chodzi o żądania miasta?
No, pierwszy, w pierwszej, który złożony do sądu jest, będzie moja pierwsza sprawa ósmego teraz listopada, lipca, to było prawie półtora miliona. A teraz przyszło mi ponad pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych, następna faktura do zapłacenia.
Mhm.
Więc te koszty są ogromne, więc ja oczywiście nigdy...
Ale to, to już miliony idzie?
Tak. Bo to dziesięć lat było wstecz, sprawa w sądzie moja połączone było dwie faktury łącznie i to, do, to wyszło prawie półtora miliona złotych i teraz siódmego lipca będzie rozprawa, o której będę ja bronił się po prostu, żeby tej pieniędzy i zapłacić i tak dalej. A ta...
Ja dodam, że każda faktura to jest uszczerbek na zdrowiu tych ludzi, którzy pracowali od wielu, wielu lat na, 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 na to, co, co mają. I co ważne, te faktury przychodzą w takim bardzo krytycznym momencie, na przykład dzień przed Wigilią, w okresie świątecznym, tak żeby tym ludziom, ja mam wrażenie, jeszcze wbić nóż w plecy.
I panowie myślą, że to nie jest przypadek, rozumiem?
Nie, nie, zdecydowanie nie.
No to takie...
No dobrze, szanowni państwo, pan Włodzimierz Piątkowski, zastępca burmistrza dzielnicy Bielany jest z nami. Państwo wcześniej w materiale widzieli działania też e, pana burmistrza, który rozmawiał z mieszkańcami. Panie burmistrzu, mówiąc wprost, czy... No zacznę od tego i chciałbym, żeby, wolałbym, żeby to było pytanie retoryczne, ale zadam. Czy państwo odwołają się od tego wyroku dotyczącego pana Marka Rękawka?
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Tak jak byłem na nieruchomości, tak samo i byłem na spotkaniach z wszystkimi osobami, które były zainteresowane. Przypominam, że tych spotkań było kilkanaście. Staraliśmy się dojść do jakiegoś kompromisu. Ten kompromis został przez państwa odrzucony.
A tutaj przypomnę, że to nie było takie od sasa do lasa jakby podjęcie działań związanych z obciążeniem tej nieruchomości należnościami. Państwo wszyscy wystąpili przeciwko miastu stołecznemu Warszawy o zasiedzenie. Przypomnę naszą audycję z grudnia, gdzie te kwestie były również wyjaśniane. Jednym słowem, państwo nieruchomości nie, nie.
No dobrze, panie burmistrzu, ale jeżeli pan pozwoli, to zostawmy te rzeczy, które były wcześniej. Konkretnie, rozmawialiśmy o rzeczach, które sąd, mam wrażenie, wyjaśnił, bo trudno zarzucać teraz, że do, panowie doprowadzili, czy też pan Marek w tym przypadku, bo mówimy o jego wyroku, doprowadził do tego, że jest wyrok w tej sprawie. Bo tak, ja pytałem, czy wasz, z waszej strony to jest brak dobrej woli, żeby to załatwić tak, jak e, panowie chcą, czy też brak właściwych przepisów. E teraz zacytuję fragment wyroku. W takim stanie faktycznym miasto zażądało opłat, w tym przypadku od pana Marka, w złej wierze. Czyli mamy odpowiedź na to pytanie. To jest cytat z wyroku sądu.
Panie redaktorze, oczywiście, że nie jest to wynik jakiejkolwiek działań i niechęci. W ogóle mówiłem o tym i podkreślałem. Tu nie ma żadnej niechęci do tego. Nie ma możliwości prawnej.
Ale sąd uważa inaczej.
Panie redaktorze, nie znam tego wyroku sądu.
Ale powinni państwo, bo on dotyczy właśnie państwa działań.
Nie byłem na...
No my mamy uzasadnienie, a państwo nie mają?
No właśnie ja nie mam tego uzasadnienia. Gdyby się nie, wydaje mi się, że w ogóle uzasadnienie nie powstało, dlatego że jeżeli wyrok był w środę, no to sąd ma czas na sporządzenie pisemnego.
Nie no zaraz, panie burmistrzu, ale nie mówmy tak, że nie powstało, bo ja czytałem to uzasadnienie wyroku.
Ja z tego, co wiem, panie redaktorze, sąd mi, nie, to z tego, co mi wiadomo, to co państwo mi przesłaliście, czyli trzy zdania odnośnie tez, które się pojawiły w tym rozstrzygnięciu, to sąd oparł się tylko i wyłącznie na klauzulach społecznych.
Przynajmniej obszerne fragmenty, no.
Czyli generalnie nie, w ogóle nie rozstrzygnął kwestii uprawnień, nie odniósł się do kwestii posiadania. Zresztą sąd nie przeprowadził w ogóle postępowania dowodowego w tym zakresie, czyli jednym słowem w ogóle nie rozpoznał sprawy.
To panie burmistrzu, to pan
Pan
Natomiast,
pozwoli.
burmistrz już osądził sąd. To tak. Bardzo gratuluję takiej pewności siebie.
ale panie Piotrze, ja mam tutaj wyrok również Sądu Rzeczpospolitej z września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tak, jest tutaj, tak, jest, jest, jest wyrok, jest. W którym to wyroku
Proszę uważać, żeby tam danych nie było widać żadnych, panie burmistrzu.
nie, ja mówię o tym, co sąd stwierdził. Nie jest natomiast potwierdzeniem przynależenia skarżącym do tej nieruchomości jakiegokolwiek prawa. Jest to odniesienie się do wyroku Sądu Najwyższego, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Więc, szanowni państwo, ten wyrok nie rozstrzygnął nic i to jest największy problem.
Nie, tak nie można. Panie burmistrzu, chwileczkę. Tak.
Znaczy, jak panu wyrok nie pasuje, to pan uznaje go za niebyły?
Panie Piotrze, wielokrotnie rozmawialiśmy odnośnie orzeczeń sądowych, które są ferowane i na pewno sąd tutaj nie rozstrzygnął o żadnym uprawnieniu, czyli jednym słowem wyminął się, czy uciekł, uciekł od w ogóle
To zobaczmy. Panie burmistrzu, to pan pozwoli, za chwilę pan Marek jeszcze chciałby coś powiedzieć, ale to zobaczmy w takim razie, co się wydarzyło na sali rozpraw, dobrze?
ale tak,
To zobaczmy. Bardzo proszę.
Doszło do sytuacji, w której miast, Skarb Państwa zezwolił na zajęcie nieruchomości i wybudowanie pawilonów handlowo-usługowych. Tolerował brak odpłatności za teren zajęty pod budowę tych pawilonów i na przestrzeni lat jasne, jak się sądowi na podstawie dokumentów i zeznań świadków udało ustalić, jasne było dla wszystkich, że brak tej odpłatności jest stanem, który ma trwać aż do ustanowienia prawa wieczystego użytkowania. W tej sytuacji tego rodzaju działanie, jak domaganie się obecnie, po latach bezpłatnego korzystania, wynagrodzenia za bezumowne korzystanie z tego terenu, w przekonaniu sądu jest również sprzeczne z artykułem piątym Kodeksu Cywilnego.
Wrócił pan sąd.
Czy pan jest zadowolony z wyroku?
Jestem zadowolony, ponieważ no, sąd odrzucił po, pozew miasta Warszawy. No, poza tym sąd potwierdził, że jesteśmy tutaj zgodnie z prawem i przysługuje nam ten teren i że w dalszym ciągu oczekujemy na użytkowanie wieczyste przez czterdzieści już ponad lat.
Jestem na tym terenie od siedemdziesiątego ósmego roku. Jesteśmy już wszyscy starzy, ale nas gmina bardzo dręczy, bardzo nas gnębi.
Ja mam już swoje lata, chciałem synowi przepisać to wszystko, a gmina mówi, że ja nic nie mam. A to okazuje się, że mam jesteś na prawie i sąd pierwszej instancji zbadał. Wyrok jest nieprawomocny, ale mam nadzieję, że to już teraz pójdzie trochę szybciej, szybciej, ale to jeszcze parę lat potrwa. Myślę, że za życia doczekam się, że synowi przekażę ten warsztat samochodowy. Przepraszam bardzo. Wzruszyła mnie ta dzisiejsza sprawiedliwość, bo już nie wierzyłem, że w Polsce jeszcze coś takiego istnieje.
A proszę powiedzieć, miasto ile od pana zażądało pieniędzy?
Ponad milion złotych. To oni żądają sumy, które są dla mnie marzeniem po prostu.
W dzisiejszym dniu sąd stwierdził, że ja nie jestem złodziejem. Wie pani, ej, sprzedając rybkę za cztery złote, zapłacić fakturę sto trzydzieści osiem tysięcy. Jest to szok.
Panie ministrzu, pan widział te emocje pana Jerzego, tutaj nawet pana Marka, prawda? To ja teraz konkretnie argumenty sądu. Sąd uważa, że istnieje tytuł prawny do władania nieruchomością. Nie można żądać od tych ludzi pieniędzy za bezumowne y, mm, korzystanie. Nie można ich obciążać opłatami, to są cytaty z tego uzasadnienia. Nie można panów obciążać opłatami za korzystanie z gruntu, ponieważ cały czas są osobami oczekującymi na ustanowienie użytkowania wieczystego. I kolejny argument sądu, gdyby te osoby od początku wiedziały, że będzie się od nich żądać takich kwot, to nie zdecydowałyby się na budowę i angażowanie własnych środków. To wszystko powiedział Wysoki Sąd w tym wyroku, który przed chwilą, na tej sali rozpraw, którą przed chwilą pokazaliśmy.
Panie redaktorze, powiedziałem na antenie Państwo w Państwie Polsatu w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Proszę odsłuchać audycję, z moim udziałem wtedy na żywo, wypowiedzi dwunasta minuta i trzydziesta druga i następne. To samo powiedziałem, że nikt nie kwestionuje uprawnień państwa, przynajmniej w części, jako inwestorów, bo trzeba pamiętać o tym, że część z osób, która dzisiaj prowadzi działalność przy Wólczyńskiej, jest następcami prawnymi.
To czemu państwo nie wycofają te żądania z opłatami tak ogromnymi?
To znaczy, że Panie redaktorze, no, sąd tutaj w ogóle jakby poprzestał na kwestii tylko i wyłącznie roku dwa tysiące dziewiętnastego i skargi kasacyjnej, natomiast nie przeprowadził postępowania dowodowego co do nawet charakteru posiadania, zakresu tego posiadania, a to jest niezbędne do ustanowienia użytkowania wieczystego. Jednym słowem, ten wyrok sądu blokuje państwu de facto możliwość dalszego kontynuowania postępowań regulacyjnych. I też państwu tłumaczyłem, że nie ma tutaj żadnej złej woli, a przynajmniej z mojej strony na pewno.
To nie odwołają się państwo od tego wyroku?
Ale panie redaktorze, to jest wyrok o zapłatę.
No dobrze, ale przynajmniej co, cokolwiek daje panu Markowi.
Jeszcze raz
To znaczy, wie pan, te, te, te horrendalne kwoty, które państwo żądają od nich.
to on nie rozstrzyga w ogóle. Będziemy się przekrzykiwać, panie redaktorze, czy będziemy się szanować w rozmowie?
No nie, rozmowa jest, wie pan, żywa, dlatego że ja nie rozumiem.
Nie.
Pa, pan...
Ale będzie apelacja czy nie?
Pan nie odpowiada na pytanie.
Jasna deklaracja.
No dobrze, ale bardzo bym prosił. Tak?
Będą się państwo odwoływać?
Słuchajcie, panie redaktorze, to nie jest moja ocena. Jest profesjonalny pełnomocnik, który prowadzi sprawę. Tych spraw jest zarówno prowadzonych przez Biuro Prawne Miasta Stołecznego Warszawy, jak i przez Zespół Radców Prawnych. To już jest poza mną w tym momencie.
No i co ten pełnomocnik stwierdza?
Ja
Będzie apelacja czy nie?
nie mam kontaktu, pełnomocnik jest na urlopie, z tego co mi wiadomo. W ogóle byłem schowany.
A czemu państwa nie było na tej rozprawie? Panie burmistrzu, czemu, nie, czemu nikt z miasta nie był na tej rozprawie, ani pełnomocnik?
Panie redaktorze, i to jest przedmiotem mojego jakby poszukiwania odpowiedzi na to pytanie, dlatego że wyraziłem też oburzenie, że nie reprezentował nas żaden pełnomocnik na tym terminie. I próbuję to wyjaśnić.
Ale za to ten pełnomocnik, który nie był łaskaw pójść na rozprawę, podejmie teraz decyzję, tak?
Panie Piotrze, doskonale pan wie, że sąd ma czas na uzasadnienie wyroku i dopiero od pisemnego uzasadnienia i doręczenia tegoż uzasadnienia biegnie termin na apelację.
Ale złożyliście wniosek o uzasadnienie?
Musimy, Panie, panie Piotrze, jeszcze nie zostały podjęte jakiekolwiek działania. Ja dostałem...
Ale wie pan, że jest siedem dni na złożenie takiego wniosku.
Dobrze, to panie burmistrzu, bardzo dziękuję, bo chciałbym jeszcze, żeby pan Marek na koniec, na koniec się do tego wszystkiego odniósł, bo to jego ten wyrok dotyczy.
Dobrze, panie, panie Piotrze, otrzymałem informacji od redakcji Polsat.
Panie Marku.
Pan burmistrz powołuje się na drugi punkt uzasadnienia sądu o interesie społecznym. Natomiast pomija pierwszy punkt, w którym sąd stwierdził, że mamy tytuł prawny do tej ziemi, że na podstawie <clears throat> umowy, która była zawierana z państwem polskim w latach siedemdziesiątych, na początku osiemdziesiątych, Dostaliśmy, użyczono nam ten teren w, w użytkowanie celowe, aby wybudować te pawilony, z zastrzeżeniem, że po zakończeniu dostaniemy użytkowanie wieczyste. Czyli użyczono nam celowo ten teren bezpłatnie, obiecując użytkowanie wieczyste. I, i papiery zostały złożone pierwszy raz w osiemdziesiątym piątym roku, później były kilka razy aktualizowane, ponieważ na przykład miasto część działki odcięła i dała komuś innemu, w związku z tym my musieliśmy aktualizować dokumenty.
Do dziś tego użytkowania państwo nie dostali.
Ja mam wrażenie, że ucieka coś bardzo istotnego. Ci ludzie, ci państwo, to jest tradycja, to jest wysoka kultura rzemiosła, to jest coś, czego już nie ma, co trzeba kultywować i trzeba absolutnie o to dbać, a nie zabijać, gnębić i nękać kwotami, które mogą tych ludzi zniszczyć.
Niech to będzie puentą tej części naszego programu i ja mam nadzieję, że, a z pewnością dalej będziemy przyglądać się tej sprawie. Mam nadzieję, że miasto jednak nie będzie się odwoływało od tego wyroku, ani od wszystkich innych, które twierdzą, że to panowie mają rację, bo my też tak uważamy. Bardzo dziękuję. E, oczywiście ja mówiąc to nie chodzi mi o to, że sąd ma podejmować takie decyzje, bo my tak uważamy, tylko miasto, bo jest to kolejny argument za tym, żeby tego nie robić. Przepraszam, panie mecenasie, ale ta sprawa bardzo mnie bulwersuje. Adwokat Marcin Grodzicki. Przejdźmy do